Cześć, to jest moja druga część mojego um, survivala y, na Minecrafcie. Zapraszam Was do oglądania. Dobra, jesteśmy już na, w moim drugim odcinku. Tutaj się teraz. I właśnie teraz idziemy po dwie skrzynki. A nie zbroję. Chciałem zbroję. A, dobra. Dajemy tutaj dwie skrzyneczki. Teraz bierzemy te dwa piece z wioski. W poprzednim odcinku było tak, że znaleźliśmy wioskę, nie? No okej, to teraz łóżko jeszcze kładziemy. A nie to. Ciach. A dobra, może się od razu prześpię. No więc ym, dzisiaj coś tutaj jeszcze porobimy. Ym, musimy, nie? Bo mamy tylko ten. O, dobra, wszystko wkładamy tu ładnie, fajnie, prosto. I w tym odcinku planuję zrobić kopalnię. Znaczy nie kopalnię ogólnie. Coś pozdobywać, jakieś tam rzeczy ogólnie, takie rzeczy, wiecie. Yy, czekaj. Tak. Dajmy teraz to. Bo jest godzina dziewiętnasta czterdzieści sześć, jest trochę późno. Parę będę kończył, ale no jeszcze trochę po porobię, nie? Dobra. Ciach. I żelazny kilof. A trudno mi. Może na... No, no, bierzemy ten, ten. Nie idziemy teraz tu. Tylko idziemy teraz... Aj, ale spadłem. Gorzej. Ok. To się chyba... I ty, jak ładne schodki są zrobione. What? Wit, wit, wit. Dla mnie. Minecraft dla mnie stworzył ładne schody X D. Dobra, i idziemy tu dalej, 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 dalej. Ciekawe, jaka ta góra jest, musi być ładna. O Jezu. Jaka, ile kwiatków! O Nie no, ekstra. Według mnie, no spoko. Nie no, fajnie, fajnie, fajnie. A, ja muszę się tym zająć w końcu, nie? Dobra. To właściwie teraz robimy kopalnię. Yy, bierzemy kilof. Dobra. I zobaczymy... Aha, jeszcze pochodnie. Ten, co pochodnie by zapomniał do kopalni X D. Ciach. Ciach, ciach. Dirt odkładamy, albo nie wiem, bo coś nam przyda. Dobra, jedenaście pochodni może będzie wystarczyło. Teraz tutaj idziemy. Tutaj schodzimy, ok.
Ogólnie ja szukam teraz diamentów. Nie muszę robić kopalni, jak już przy sobie mam. Dobra, szukamy diaksów. Taka po prostu duża kopalnia. Albo zrobimy tak, że po prostu... O, tu zaczniemy robić kopalnię, ciach. A co jeszcze? O. Po co mi tam? A co mi tam? Dobra, idziemy, ciach. Gdzieś tu zrobimy na przykład, o tu. I zaczynamy kopać. Dobra. Ym, yy, jutro, nie jutro, czekaj. Jutro jest środa. Tak, jutro ym, będziemy też nagrywali, bo jutro środa i jutro też tata przyjedzie, więc jutro też nagramy i możecie się, no będziemy po prostu. I no. Więc fajnie. Ciach. Lecimy dalej szukać diamentów. Dobra, teraz myślę, że zrobimy coś takiego, że zrobimy teraz takie małe przejście tu, u, ciach. Teraz damy jeden, dwa, trzy i nie będzie cztery. Teraz tu jeszcze cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery. Czyli dobrze policzyłem? Dobra. Teraz tutaj. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. I dzisiaj y, też będziemy, oprócz kopalni jak zdążymy, to też będziemy robili jakieś inne też rzeczy. Na przykład spróbujemy jakiś, na przykład mój domek powiększyć, żeby było tak fajniej. I proszę zostawcie łapkę w górę i suba. Błagam. A my lecimy. Teraz wam zrobię... O, dobra. O, dobra, przekopaliśmy się właśnie. I teraz będziemy tak kopali. Zaraz, jak się skończą te drewniane kilofy, to teraz nie, mus nie musicie się nudzić. Teraz pójdzie to naprawdę jak nie wiem co.
Dobra już. No i teraz to się zaczyna, no patrz, jak teraz szybko kopię. Już się nie nudzicie. Ym, jak będą diamenty, to ja się tak ucieszę. Potrzebuję póki co trzy diamenty, bo i lawę i wodę, żeby zrobić obsydian, diamentowym kilofem go wykopać i potem zrobić portal do Netheru. To jest mój plan, bo w Netherze mogę, może znaj-, znajdę ten bastion lub ten, twierdzę, czy tam fortecę, ja nie wiem jak to mówią. No i może coś tam będzie, jakieś złoto, fajne diamenty, jakieś ulepszone zbrojki, fajnie. A my teraz będziemy, a jeszcze muszę ten drewniany, muszę go zużyć, nie? Dobra, będziemy tak sobie minimalnie powiększali kopalnię. Oby jakiś diament dropnął. Dobra, na razie dam sobie spokój z tym. Pójdę jakieś drewienko kop-, pokopać. Może coś znajdę po drodze, nie wiem. A y, nie wiem, czy wiecie, ale ja zaraz będę wyruszał na wyprawę. I nawet tak, teraz w tym odcinku za chwilkę wyruszam na wyprawę. Na wyprawę wyruszam teraz, bo postanowiłem, a czemu by nie? Wyruszyć na taką fajną wyprawkę. Ciach. Podbuduj tylko tył L na gdzieś. Gdzieś, gdzieś. Czyli to jest, co mi blokuje? A to, dobra. A teraz się podbuduj. Jak na konsoli, to, to nieźle gra, nie? Potwierdzę. O, to tam je! Jezus, a ja się tu buduję. Pach, pach, pach. Fajnie, ej ty, ja tu mam trawę! W ogóle. Ty, ja tego nie zauważyłem. X D. Ja tu trawę mam. Jak ktoś zauważył, to zostawiał łapę w górę, nie? Teraz wyprawa na wyprawy. I na pewno dobra, biorę to. A, dobra, czekajcie, robię tak. Ej, ciekawe, czy z zepsutej... I tak się da? Dobra, polecam wam. Zawsze jak macie zepsutą na maksa łopatę, to zróbcie sobie łódkę, bo wtedy jest nowa łódka, jakby nie, jakby nieruszona, nie? I to jest fajne. Czy coś jeszcze bym potrzebował? Na wyprawę? Mm, myślę, że nie. No. Albo czekaj, nie, dobra. Na wszelki wypadek na wyprawę zrobię jeden crafting. Dobra. Crafting y, table. Czekaj, wejdę w ustawienia i zrobię, żeby mi dane pokazywały. Czekaj. Y.
Nie, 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 to nie to. Tryb gra. O, tu chyba. Pokaż współrzędne, czekaj, czekaj. Gdzie to jest? O, pokaż, o, pokaż współrzędne, dobra. Dobra, chyba włączone, nie? No. I gites. Teraz idę, czekajcie. Po kartkę. To jest jakaś malutka. O, jest. Teraz zapisujemy se sześć jeden. sześć jeden. osiem dziewięć. A akurat pozycja, ta wysokość dwa trzy trzy. dwa trzy trzy. Dobra. I teraz mam już dane, więc spokojnie mogę wyruszyć na wyprawę. O. Dobra. To może idziemy najpierw w tą stronę. Dobra, dobra. To idziemy na wyprawę. O Jezus, prawie zginąłem. X D. Gdybym teraz zginął, to by było... Nie no. W sumie nie chciałbym stracić tego poziomu jednego. Idziemy na wyprawę. Ciekawe. Już myślałam, że kolejna wioska, bo tam jest pierwsza. Tam gdzieś. W sumie w poprzednim odcinku widzieliście, że tam jest wioska. Oj, co to jest? Nie no, ale nie idę po podróż do kopalni, nie? Dobra. Tutaj jest jakoś dalej. Nie no, ja jestem jakiś po prostu bogiem. No ja za muszę dwie minuty kończyć. Dobra, wykopię po prostu tego emeralda. Ja nie no, czemu ja mam takie szczęście, nie? Na emeraldy. W poprzednim moim kiedyś grałem na takim single player na komputerze i co chwilę po prostu znalazłem jakiś emeralda. Więc mam po prostu jakieś szczęście, nie? Ja będę z wieśniakami się wymieniał wiekami. Więc no, w górach zawsze jest najlepiej, bo jest najwięcej emeraldów. Ty, co lubi emeraldy, ja. Na szczęście mam żelazny kilo, bo jakbym go nie miał, to bym się obraził po prostu. Dobra, musimy jeszcze zdążyć jakoś te dwie minuty, bo jest późno już jest. Właściwie dziewiętnasta pięćdziesiąt sześć. No okej.
Dobra, lecimy dalej. Ciekawe, co mnie jeszcze spotka na tej wyprawie. Po pierwszy emerald, po chyba dwustu kratkach. No X D. W górach jest, w górach jest najlepiej, bo pod górami i obok zawsze są jakieś na przykład albo emeraldy, a pod górami zazwyczaj są diamenty, więc góry to jest dla mnie najlepszy biom. A wy piszcie w komentarzu, bo odblokowałem, piszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony biom. To na pewno wam może odpiszę. Dobra, idziemy drogą kwiatków. Kwiatki, kwiatki, lecą do matki. Dobra, lecimy dalej. Pach, pach. Dobra. Um, what the? Nie no, jestem jakiś... Albo dobra, to w tym momencie możemy zakończyć. Mam nadzieję, że wam się podobało i zostawcie łapkę w górę. Na razie, pa pa!